Chcę powiedzieć jeszcze o innym aspekcie. Mówiłem tutaj już dziś o pragnieniu otrzymania sakramentu, o pragnieniu, które nie jest jedynie wolą, czy nie jest jedynie chęcią, bo my już chcemy, ale właśnie pragnieniem, które płynie z wiary, czyli ma na myśli łaskę i Boga, czyli dawcę tej łaski. Oprócz chrztu sakramentalnego, takiego w jakim braliśmy wiele razy udział, istnieją jeszcze dwa inne rodzaje chrztu. Chrzest krwi i chrzest pragnienia. Nie wiem, czy kiedyś słyszeliście, ale jeśli nie, to krótko wam powiem. W katechizmie Kościoła katolickiego zresztą czytamy o obu tych przypadkach. Kościół zawsze zachowywał głębokie przekonanie, że ci, którzy ponoszą śmierć za wiarę, nie otrzymawszy chrztu, zostają ochrzczeni przez swoją śmierć dla Chrystusa i z Chrystusem. Chrzest krwi, podobnie jak chrzest pragnienia, przynosi owoce chrztu, nie będąc sakramentem. Czyli można zyskać owoce chrztu, nawet jeśli się nie zostało ochrzczonym. No w naszym przypadku oczywiście jest to niemożliwe. Jeśli zaś chodzi o katechumenów, czyli ci, którzy są na drodze przygotowania do chrztu, a są dorosłymi ludźmi, którzy umierają przed chrztem, ich wyraźne pragnienie przyjęcia tego sakramentu połączone z żalem za grzechy i z miłością zapewnia im zbawienie, którego nie mogli otrzymać przez ten sakrament. Może się zdarzyć, że na chwilę obecną nie jest możliwe udzielenie chrztu, ponieważ na przykład nie widać tego pragnienia ze strony rodziców lub chrzestnych, ale i samo to pragnienie, kiedy się pojawi, ono już może dać tę łaskę. I tak się dzieje w przypadku noworodka, który umiera przed chrztem. Zdarza się tak czasem, że dziecko się urodzi, nawet z wody nie zostanie ochrzczone w szpitalu, bo z różnych przyczyn albo się nie zdąży, albo się w ferworze przegapi tę sytuację. Skoro Kościół ochrzciłby to dziecko na podstawie wiary rodziców, to dlaczego Bóg ma odmawiać zbawienia temu dziecku, skoro ci sami rodzice gorąco pragnęli ochrzcić to dziecko, tylko po prostu nie mieli okazji? I w ten sam sposób, zauważcie, Kościół odnosi się do sytuacji, w której umiera człowiek przed pojednaniem się z Bogiem w sakramencie pokuty. To znaczy nagrzeszył, nie zdążył się wyspowiadać i na przykład ulega wypadkowi samochodowemu i umiera bez spowiedzi. Otóż w takiej sytuacji żal za grzechy i mocne pragnienie przystąpienia do spowiedzi ma taką moc, że gładzi nawet grzechy ciężkie.
W chwili śmierci zachodzi taka okoliczność, która może to sprawić. A przykład chrztu krwi. Tym przykładem są święci młodziankowie, czyli te dzieci betlejemskie, które zostały wymordowane przez Heroda. I Kościół czci te dzieci jako męczenników, przyznając tej śmierci rangę wyznania wiary. Więc zostali zamordowani dla imienia Chrystusa, który dopiero był małym dzieckiem. I cóż, zbliżając się powoli do końca, pora na ostatnie zadanie naszego cyklu. Będzie to zadanie wyłącznie dla tych, którzy są rodzicami chrzestnymi. Jeśli ktoś to zadanie już robił wcześniej, no to ma z głowy. Ci, którzy nie są chrzestnymi, niech sobie to zadanie zapamiętają, bo się może przydać. Zachęcam wszystkich, którzy są rodzicami chrzestnymi, by sobie dopisali do swojego rachunku sumienia, który zawsze robią przed spowiedzią, by sobie dopisali te pytania. Jak wygląda moja troska o rozwój duchowy mojego dziecka chrzestnego? Czy nie mam w tej dziedzinie jakichś zaniedbań? Czy nie jestem dla tego dziecka przykładem wiary byle jakim, złym, a może nawet zgorszeniem? Czy przykład mojego życia dziś mógłby być motywacją w stronę dobra dla tego mojego dziecka chrzestnego? Czy w każdej sytuacji, gdybym się spotkał z tym moim dzieckiem chrzestnym, ono patrząc na mnie mogłoby powiedzieć: jest Pan Bóg. Wiem, że mój ojciec chrzestny, moja matka chrzestna wierzą w Boga. To jest zadanie na całe życie. Zadaję jako ostatnie. Miałem wielką pokusę zadać je na początku, w sierpniu, ale ostatecznie dobrze się złożyło, że pada dopiero teraz, ponieważ to jest zadanie na całe życie. Dopóki żyjemy, powinniśmy na rachunku sumienia pytać się o to, tak jak rodzice powinni się pytać o to, jak się troszczą o wiarę swoich dzieci, a małżonkowie o to, jak się troszczą o wiarę swoich małżonków. To zadanie zostawiam. Gdyby ktoś o nim zapomniał, to wchodząc na Woda bez granic będzie miał okazję sobie przypomnieć. Zawsze kiedy coś się kończy, to przychodzi lekki smutek. Może i mnie dzisiaj nieco też udziela się ten smutek z racji, że kończymy ten nasz cykl całoroczny. Raz jeszcze serdecznie dziękuję tym wszystkim, którzy dotrwali do końca tych katechez, a były miesiące, w których trudno to było wytrwać w tym lokalu.
Mam nadzieję, że było warto. Być może to wcale nie jest koniec katechez, a jedynie przerwa, ale to się okaże za jakiś czas. Może to jest dopiero dobry początek tego, żeby samemu poszukiwać. Życzę wam nieustannego pragnienia pójścia na głębie i życzę tego, by w waszym także życiu ta woda łaski płynęła zawsze, byście pozwalali jej płynąć i pomagali jej płynąć. I tym, których Pan Bóg wam kiedyś przed laty może powierzył. O tych wszystkich, którzy szukają jeszcze inspiracji, zapraszam na Woda Bez Granic, gdzie są wszystkie te zadania wymienione po kolei. Pozwólcie, że zakończę dziś słowami świętego Augustyna, biskupa, a jest to fragment jego komentarza do Ewangelii według świętego Jana, które to słowa wydały mi się dobre na zakończenie. Czynię je także swoimi słowami. Czuję, że wasze serca wraz ze mną unoszą się ku niebiańskim wyżynom. Niemniej jednak śmiertelne ciało przygniata duszę, a ziemski przybytek obciąża lotny umysł. Za chwilę odłożę księgę, a wy rozejdziecie się każdy do swego domu. Było nam dobrze pozostawać pod wpływem wspólnego naszego światła. Było nam dobrze cieszyć się nim i radować. Teraz więc, oddalając się jedni od drugich, obyśmy nie oddalili się od Niego.